A dzisiaj, tak jak w tytule, chciałem poruszyć temat innych regionów na Steamie, a dokładniej tych bardziej opłacalnych niż większość posiada, czyli bardziej opłacalnych od Polski, to znaczy Argentyny, Turcji, Rosji, a więc krótko mówiąc jest taniej i to sporo. W Argentynie, chociaż ostatnio były podwyżki na niektóre gry, jest to różnie. Niektóre z gier zanotowały wzrost cen i nie doświadczamy już tak astronomicznych zniżek jak kiedyś, lecz wciąż jest taniej. Przykładowo Resident Evil Village w Polsce kosztuje 179 zł, a w Argentynie po przeliczeniu z peso na złotówki jest to 82 zł. Metro Exodus, który uważam, że jest stosunkowo tanie w Polsce, kosztuje 127 zł, a w Argentynie 27 zł. Przykładowo jedna z nowszych gier, która wyszła na PC, a właściwie została przeportowana z konsoli, Spider-Man. W Polsce przyjdzie nam za niego zapłacić 259 zł. W Argentynie natomiast po przeliczeniu kosztuje on złotych 121. I nie tylko w Argentynie jest tak duża przepaść cenowa. W Turcji Resident Evil kosztuje 62 zł, Metro Exodus 133 zł, a Spider-Man 116. Na koniec przykład mniejszej gry. Phasmophobia. W Polsce kosztuje 51 zł, w Argentynie jest to 4 zł, a w Turcji 5. I nie są to gry, które specjalnie zostały wybrane pod tezę. Takich gier jest o wiele, wiele więcej. Więc zostawiam wam link w opisie do strony, którą mogliście teraz widzieć na ekranie, z której brałem dane. Na niej możecie wyszukać dowolną grę na Steam i zobaczyć jej cenę w każdym regionie, w którym da się ją kupić, bo tak, nie każdą grę da się kupić w każdym regionie. I to jest w sumie główny powód, dlaczego nie wspominam tutaj o Rosji, bo faktycznie można było taniej kupić gry, lecz przez obecną sytuację, która nam towarzyszy, myślę, że wiecie, jaką mam na myśli. Jest dużo problemów. Wiele gier nie da się kupować, a nawet nie da się w niektóre grać. Legalność i ryzyka związane z posiadaniem innego regionu na Steamie. Czy jest to legalne? Regulamin Steama mówi dosyć jasno, że nasz kraj sklepu powinien się zgadzać z naszym obecnym miejscem zamieszkania. Dodatkowo powinniśmy posiadać lokalną metodę płatności do wykonywania transakcji. Także jeżeli mieszkamy w Polsce, a chcemy kupować gry w peso argentyńskim lub lirze tureckiej, to odpowiadając na pytanie, nie, raczej nie jest to legalne. Jakie są ryzyka? Teoretycznie, skoro nie jest to legalne, a platforma, z której korzystamy, to Steam i oni mają pełną własność nad tym, co się dzieje, możemy zostać zablokowani za łamanie regulaminu, lecz po wykonaniu researchu raczej Steam nie banuje za zmianę regionu, co nie znaczy, że jeżeli ileś tam dziesiątek tysięcy osób nie zostało zbanowanych, to ty też na 100% nie zostaniesz zbanowany. Jest to ryzyko, o którym trzeba wiedzieć. Jak zmienić region na Steam? Nie jest to takie proste jak kiedyś, bo na dobrą sprawę kiedyś wystarczyło kupić klucz do jakiejś gry, który właśnie jest przeznaczony do aktywacji w jakimś kraju, pobrać VPN-a, aktywować go, aktywować klucz na swoim koncie i tyle. Aktualnie jedyny sposób, o jakim wiem i z którego ostatnio korzystałem przy zmianie mojego jednego z kont na inny region, to serwery Discord, gdzie przykładowo osoba z Turcji bądź Argentyny oferuje nam zmianę regionu Steam naszego obecnego konta. Wtedy musimy takiej osobie podać dane do logowania i niejako osoba trzecia, której nie znamy, wchodzi na nasze konto, więc ryzyko jest tutaj większe. Lub możemy kupić czyste konto Steam już z obecnym regionem, który nas interesuje. Nie chcę tutaj podawać żadnego konkretnego Discorda, ponieważ nie chciałbym doświadczyć sytuacji, w której ja podaję zaproszenie do jakiegoś Discorda, na którym u mnie transakcja pobiegła pomyślnie, ponieważ mogłoby się zdarzyć, że nagle osobom, które wykonują usługę, coś się odwidzi i mogliby zacząć oszukiwać ludzi, a ktoś z was oszukany Przeze mnie pośrednio, to ostatnia rzecz, jaką chciałbym zobaczyć. Okej, załóżmy, że już mamy inny region na Steamie, ale nasze saldo portfela Steam nie pozwala nam na dokonanie żadnego zakupu. Karty płatniczej nie możemy użyć, ponieważ wtedy automatycznie nasz region zostanie zmieniony, więc to odpada. Jakie są w takim razie opcje? Jedna to gift cardy, lecz tutaj nie jestem pewien, ponieważ osobiście z tego nie korzystam. Lecz Steam głosi wyraźnie, że jeżeli karta podarunkowa nie jest w walucie, w której mamy Steama, to zostanie ona automatycznie przeliczona i w taki sposób zasilimy nasze konto, zachowując przy tym zmieniony region sklepu. Lecz warto tutaj wspomnieć, że nie wszystkie karty podarunkowe można zrealizować w każdym sklepie. Kolejna opcja, z której ja osobiście korzystam, to zakup przedmiotów takich, które możemy sprzedać na rynku Steam. Dobrze się tutaj sprawdzi większość przedmiotów w CS:GO i klucze do Team Fortress 2, lecz tutaj też jest haczyk. Musimy mieć aktywny rynek Steam, co może okazać się problemem, jeżeli zdecydujemy się kupić nowe konto Steam z pożądanym regionem z przykładowego wcześniej wspomnianego Discorda. Dlatego osobiście poleciłbym opcję założenia konta Steam samemu, zasilenia go za te bodajże $5, które są wymagane do odblokowania rynku Steam i następnie skorzystania z usługi zmiany regionu Steam już na naszym koncie. I ja osobiście sam tak zrobiłem. Wtedy wciąż zaryzykujemy nasze konto Steam, lecz będzie ono świeże i ryzyko będzie mniejsze, niż gdybyśmy mieli oddać komuś nasze główne konto Steam. Jeszcze zostaje jeden aspekt, czyli kwestia moralna. Czy powinniśmy tak robić? Tutaj oczywiście każdy musi sam sobie odpowiedzieć na zadane pytanie, lecz osobiście uważam, że wielkie korporacje takie jak Steam, czyli właściciel platformy, czy deweloperzy gier tacy jak EA, Bethesda, Activision, CD Projekt Red, Ubisoft, Rockstar Games, szczególnie ci ostatni, którzy zarabiają niewyobrażalne pieniądze z GTA Online, bardzo nie ucierpią, ponieważ są to wielkie korporacje i kupując ich grę i tak zarobią. Myślę, że w tej całej kwestii najbardziej szkoda twórców gier indie, którzy nierzadko robią całe gry w pojedynkę i zamiast kupić ich grę za $15, kupujemy ich grę za mniej niż 5 zł. I na dobrą sprawę tak właśnie wygląda cały temat regionu Steam. Wydaje mi się, że poruszyłem dosyć dobrze cały temat i nie sądzę, żebym o czymś zapomniał, ale jeżeli się mylę, to proszę daj mi o tym znać poniżej. Jeżeli masz jakiś temat w głowie, który chciałbyś, żebym poruszył, to podziel się z nim w komentarzu, a jest szansa, i to dosyć niemała, że nagram o nim film. W końcu pomysł na ten materiał niejako się wziął właśnie z sekcji komentarzy.